Witaj w Crime Undercover. To nie jest zwykły podcast kryminalny. To podróż przez miejsca, które skrywają mroczne sekrety. Tam, gdzie historia spotyka zbrodnię, a rzeczywistość bywa straszniejsza niż fikcja. W każdym sezonie odwiedzam inny zakątek Polski i świata, by opowiedzieć Ci o wydarzeniach, które wstrząsnęły lokalnymi społecznościami i nie pozwalają o sobie zapomnieć. Morderstwa, porwania, sekty. Usiądź wygodnie, zaraz opowiem Ci historię, która mogła wydarzyć się bliżej niż myślisz. Mała wieś we wschodnio-południowej Polsce, Pawłów. Spokój, cisza, kościelny dzwon, który wyznaczał rytm dnia mieszkańców. We wrześniu 1998 roku wszystko się zmieniło. Ciszę przerwał krzyk. Niewypowiedziany, ale wyczuwalny przez wszystkich mieszkańców. Zwykła wrześniowa środa w niewielkiej wsi w województwie świętokrzyskim powoli dobiegała końca. Nikt nie spodziewał się, że właśnie tego popołudnia zniknie 14-letnia dziewczynka. Joasia K. wracała ze szkoły, samotnie. I więcej nikt jej nie zobaczył. Czasami zbrodnia nie potrzebuje rozgłosu, potrzebuje ciszy. I właśnie w takiej ciszy, pomiędzy cmentarzem a starą plebanią, ślad Joasi po prostu się urwał. Na odcinku zaledwie 50 metrów. Joanna miała 14 lat. Mieszkała w Pawłowie. Tam chodziła do szkoły, miała przyjaciół. 23 września 1998 roku, tuż przed godziną 14, wyszła z lekcji. Zwykle szła z koleżanką. Tego dnia jednak wracała sama. Trasa do domu prowadziła przez znajome miejsca. Cmentarz, plebanię. Nagle zniknęła. Bez śladu. Nikt niczego nie słyszał, nikt niczego nie widział. A może nie chciał widzieć. Rodzice Joanny, zaniepokojeni jej nieobecnością, zaczęli poszukiwania. Wkrótce dołączyła do nich cała społeczność wsi. Dzieci, sąsiedzi, nauczyciele, lokalna policja. Przeszukiwano pobliskie pola, lasy, zabudowania. Przeszukano także opuszczony budynek starej wikaryjki. Nie znaleziono nic. Następnego dnia, 24 września, duchowny z parafii ponownie zaproponował przeszukanie starej wikaryjki, co uczynił z udziałem policjantów.
W środku wciąż panował półmrok, kurz, milczenie. I wtedy niespodziewanie ksiądz, jak sam twierdzi, doznał olśnienia. Zwrócił uwagę funkcjonariuszy na starą wersalkę. Poprosił, by tam właśnie zajrzeli. I tam znaleziono ciało Joanny K. Leżała ukryta, została uduszona. Najprawdopodobniej przy użyciu kabla lub sznurka. Sekcja wykazała, że zamordowano ją w innym miejscu, a ciało przeniesiono i starannie ukryto. Dlaczego nikt wcześniej nie zauważył zwłok? Przecież ten sam budynek był przeczesywany przez sąsiadów i kolegów Joanny. Czy ciało zostało przeniesione już po pierwszym przeszukaniu? Jeśli tak, to gdzie znajdowało się wcześniej? I dlaczego ksiądz akurat wtedy doznał olśnienia? Do rozwiązania sprawy zaangażowano psy tropiące. Prowadziły prosto na posesję Jarosława H., mieszkańca wsi. Mężczyzna miał żonę i dzieci, ale miał też przeszłość. Był wcześniej skazany za przestępstwo na tle seksualnym, obnażanie się przed dziewczynkami. Dodatkowo nie uczestniczył w poszukiwaniach Joasi. Twierdził, że nie wie nic o jej losie. Nie miał alibi, a psy oprócz posesji wskazały też szopę należącą do Jarosława H. Na ciele ofiary znaleziono jego ślady zapachowe, ale to nie wszystko. Zidentyfikowano również inne ślady biologiczne. DNA, które nie należało ani do Joasi, ani do Jarosława H. Tego wątku jednak nie rozwinięto. Został gdzieś zawieszony w powietrzu. Pytanie, czy śledczy nie chcieli wiedzieć, do kogo należały te ślady? Czy może bali się, kto się za nimi kryje? Jarosław H. stanął przed sądem. Sprawa opierała się niemal wyłącznie na poszlakach. Głównym dowodem były wyniki badań osmologicznych i tropienie psów. Jednak H. wciąż twierdził, że nie ma nic wspólnego z zabójstwem. Przysięgam na życie moich dzieci, nie zrobiłem tego. Błagam prawdziwego mordercę, żeby się przyznał. Mówił w sądzie płacząc. Prokurator żądał 25 lat więzienia. Obrona uniewinnienia. 28 grudnia 2005 roku zapadł prawomocny wyrok. 15 lat pozbawienia wolności. Jarosław H. został skazany. A jednak nie przyznał się nigdy. W 2007 roku jego obrońca złożył wniosek o wznowienie postępowania. Sąd Najwyższy odrzucił wniosek. Dziś H. jest pod opieką fundacji, która bada sprawę na nowo. Nadal utrzymuje kontakt z prawnikami i twierdzi, że został wrobiony. Czy kłamie? Czy może kogoś chroni?
Wśród mieszkańców zaczęto szeptać o duchownym, który znalazł ciało, o jego niewyjaśnionym alibi, o tym, że nikt nie sprawdził, gdzie był w czasie zabójstwa, że nie pobrano od niego żadnych śladów biologicznych, że drugi ksiądz po prostu potwierdził wersję kolegi, iż w trakcie zabójstwa nie było go na terenie wsi. Czy to wystarcza? Pojawiła się hipoteza, nigdy oficjalnie potwierdzona, że H. jedynie pomagał, może nie był mordercą, ale pomagał ukryć ciało. Tylko po co miałby milczeć? Przez lojalność, strach, szantaż? Minęło ponad 25 lat. W Pawłowie wciąż nie mówi się o tej sprawie głośno. Zostały pytania, których nikt już nie zadaje. A cień wikaryjki kładzie się na każdym wspomnieniu o Joasi. Czy sprawiedliwość została wymierzona? Czy winny naprawdę siedzi za kratami? Czy może ten, kto zna prawdę, milczy, bo nie może inaczej?